Witam serdecznie, moi drodzy. Wakacje na Sri Lance. No, kiedy przyjechać, co ze sobą zabrać, na co uważać, co oglądać i takie chciałabym informacje Wam przekazać. Jestem przewodnikiem, pilotem wycieczek na Sri Lance. Robię wycieczki dla grup, dla rodzin, dla osób, które chcą odwiedzić tą piękną wyspę. Moi drodzy, no, kiedy przyjechać? Właściwie przez cały rok Sri Lanka jest wyspą, którą możecie zwiedzać, dlatego że oczywiście no, mamy te pory deszczowe, no, ale teraz piękna jest pogoda. Od maja do października pada na wybrzeżu zachodnim, ale nie pada codziennie. To nie jest tak, że pada od rana do nocy dwadzieścia cztery godziny na dobę. No pada od czasu do czasu, czasami kilka dni, czasami jeden dzień nie pada, czasami pięć dni nie pada, czasami pada pół godziny, czasami trzy godziny, także to bardzo różnie bywa. Niemniej jednak od maja do października pogoda jest znakomita na wschodnim wybrzeżu, tam gdzie jest Trincomalee, Pasikuda albo Arugam Bay. To są znakomite miejsca, które możecie odwiedzić w tym czasie. Kiedy tam się pogoda psuje na wschodzie, wówczas od listopada możecie przybywać na zachodnie wybrzeże, które ma fantastyczną infrastrukturę, hotele, plaże, no i znakomite restauracje z lokalną kuchnią. Przylatujecie na lotnisko Bandaranaike, no i co dalej? No, pierwsza sprawa, pieniądze. Gdzie należy wymienić pieniądze? Jak najbardziej, na lotnisku. Tam są oddziały banków, które mają bardzo dobre kursy, które wymieniają te pieniądze bardzo szybko, bardzo skutecznie i yy, no po prostu nie tracimy czasu. Pieniądze możecie wymieniać także w bankach, no ale z tego co ja wiem, a mieszkam tutaj już sześć lat, to czasami czterdzieści pięć minut yy, trzeba poświęcić na to, żeby wymienić sto dolarów, bo oni sprawdzają banknoty, zapisują paszporty, dokumenty, numery, także jest dosyć czasochłonne. Są, słuchajcie, także bankomaty. No ja korzystam z Commercial Bank, dlatego że jest to bardzo dobry bank, ma niebieskie banery. Dobry w tym sensie, że jest bardzo dużo oddziałów na całej wyspie i zawsze z tego bankomatu można szybko pieniądze pobrać z karty. No, kartą można płacić w supermarketach, w sklepach, można płacić również w takich butikach z pamiątkami turystycznymi. No ale jeżeli chcecie kupić sobie na przykład owoce, te słynne, cudowne, tropikalne owoce, rambutan, papaja, mango, mangostan, durian, no to trzeba mieć gotówkę, a nawet drobne pieniążki. Jeżeli chcemy kupić wodę, no woda jest tania, ta woda w butelkach czterdzieści rupii, sześćdziesiąt, sto rupii. No na dzień dzisiejszy jedna rupia to jest około sto siedemdziesiąt trzy, pięć rupii, jeden dolar. No to się zmienia, także trzeba obserwować przed wyjazdem albo już na miejscu, jakie to są wahania. To są niewielkie wahania, także te ceny zazwyczaj są stałe tutaj. No i te pieniądze możemy wymieniać w bankach, ale także są miejsca, sklepy z pamiątkami, tam też wymieniają pieniądze, zarówno dolary, jak i euro. Co jeszcze? No, wodę pijemy z butelki, ale y, możemy się normalnie kąpać, możemy brać prysznic, y, Woda, która jest w łazience, która jest w kranie, jest dobra do mycia zębów, nie musimy się tym martwić. A jedzenie? No, słuchajcie, co to jest przyjechać na Sri Lankę i nie spróbować lokalnej kuchni? No trzeba, absolutnie. No i niektórzy mówią, a troszkę się martwimy, boimy, no bo nie wiemy, czy na nic się nie stanie. Ja tutaj jestem sześć lat, nie strułam się nigdy, mam mnóstwo gości z Polski i też ci goście nigdy się nie zatruli, no niemniej jednak jedzenie na ulicy, no jak to bywa, no nigdy nie wiadomo, jak ono jest przyrządzone. Jest bardzo pikantne, jest bardzo e, dużo tam przypraw, przede wszystkim jest dużo chili, także trzeba pamiętać, że jeżeli nie robimy, nie lubimy zbyt mocno przyprawionych potraw, trzeba poprosić kucharza, żeby było not spicy, bo to not spicy to i tak będzie spicy, czyli będzie na ostro, bo oni nie mają jakby wyczucia, dla nich mało ostro to znaczy no łyżeczkę chili trzeba wrzucić. Jemy lokalne dania, które są fantastyczne. No, Sri Lanka to nie tylko rice and curry, to także jest kottu roti, to jest parata, to są także dania robione na bazie makaronu ryżowego albo także robione na bazie mąki ryżowej, są placuszki, są racuszki, są sambole, czyli takie dodatki do ryżu albo do makaronu, czyli sambol na przykład z cebuli, sambol z chili, sambol z pomidora, sambol z wiórków kokosowych, taki coconut sambol, gdzie dodaje się odrobinkę soku z limonki, chili i oczywiście cebulka i świeżutkie wiórki kokosowe. Także bardzo Wam polecam. W hotelach, w których my bywamy, to zazwyczaj są bufety, dlatego że zarówno dania lokalne można spróbować, jak i dania kuchni europejskiej. No bo czasami są dzieci, czasami są osoby, które nie lubią ostrych potraw, no i wówczas warto spróbować dania europejskie. Co jeszcze? Jeżeli jesteśmy na mieście, no to jak najbardziej na plaży znakomite. Całe wybrzeże, słuchajcie, ma piękne restauracje, piękne knajpki. Można pójść na przykład w Mirisie, te owoce morza są rozłożone na stołach i te owoce morza są gotowe jakby dla, dla gości. Przechodzimy plażą, wybieramy sobie kalmary albo ryby, albo ośmiornice, albo langusty, dlatego że ta kuchnia, która bazuje na owocach morza, jest bardzo, bardzo, bardzo tutaj bogata. E, owoce, owoce, już wspominałam, trzeba próbować. Jadąc po Sri Lance są stragany z owocami i na tych straganach są fantastyczne owoce, są pyszne rzeczy. E, sprzedawcy mogą Wam te owoce pokroić, mogą oczywiście je umyć, pokroić na kawałeczki, czy ananas, czy, e, e, czy też na przykład e, e, kokos królewski, który jest bardzo dobrym środkiem na e, Złe samopoczucie po nadmiernym spożyciu alkoholu. Także jest to lekarstwo. A także jak nam coś w brzuchu się wierci, kręci, bo zmiana diety, ostre przyprawy, także, także możemy ten kokos wypić. Kokos królewski po wypiciu płynu należy przekroić na pół i zjeść to, co jest w środku, czyli gale-, galaretkę lub taki mały orzech kokosowy. Na co uważać, moi drodzy? No, na słońce przede wszystkim, dlatego że jest tutaj bardzo ciepło, około trzydziestu stopni w ciągu dnia na wybrzeżu zachodnim, na wybrzeżu wschodnim, na północy, na południu. Nie ma temperatur ekstremalnych typu czterdzieści, pięćdziesiąt, takie temperatury tutaj nie występują. trzydzieści stopni jest na wybrzeżu, w nocy temperatura spada około no, dwa, trzy, cztery stopnie czasami, ale jest wyjątek, dlatego że na plantacjach herbaty, które znajdują się w centralnej części tej wyspy, tam w ciągu dnia pogoda piękna, temperatura dwadzieścia osiem, dwadzieścia siedem, yy, także cudownie, ale po zachodzie słońca, które zawsze jest o godzinie osiemnastej trzydzieści przez cały rok, wówczas na plantacjach herbaty temperatura spada do stopni piętnastu, dwunastu, nawet dziesięciu czasami, a zdarzało się, że było jeszcze niżej. A dlaczego? A dlatego, że tam jest wysoko, tam są góry, y, tam temperatura jest zmienna, tam padają deszcze. No, najwyższy szczyt ma ponad dwa i pół tysiąca metrów, także wysoko, a sama Nuwara Eliya znajduje się, y, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt metrów nad poziomem morza, także dosyć wysoko. I tam te temperatury są zmienne, także na plantację herbaty, jeżeli tam będziecie nocować, bo jeżeli nie, no to nie ma problemu. Macie shorty, spódniczki, e, klapki i jest ok. Natomiast jeżeli macie w planach w, na wycieczce nocleg na plantacjach herbaty, to proszę pamiętać, że przyda się sweterek, długie spodnie, a czasem nawet skarpetki. Także takie to są, e, historie, jeżeli chodzi o temperaturę. Temperatura wody w oceanie no, jest ciągle bardzo wysoka. Ja czasami sprawdzam dwadzieścia sześć, dwadzieścia pięć stopni, także naprawdę fantastyczne pływanie. Trzeba uważać na fale i wchodzić do wody tylko tam, gdzie są ludzie, gdzie są ratownicy. Ja wiem, czasami są plaże dzikie, nieznane, piękne, które kuszą swoją urodą, ale to bywają miejsca niebezpieczne, dlatego że w Oceanie Indyjskim występują prądy morskie, podwodne prądy, prądy wsteczne. One występują we wszystkich zbiornikach, we wszystkich oceanach, nawet w Morzu Bałtyckim takie prądy możecie spotkać. I jeżeli nie ma ludzi, jeżeli nie ma ratowników, no to ta fala może porwać i wtedy się mocno przestraszymy. No i to nie będą fajne wspomnienia, także pamiętajcie, nie wchodźcie do wody nigdy po alkoholu i nigdy w miejscach, gdzie nie ma ludzi.
Jeżeli chodzi o kremy słoneczne, to bardzo wysoki filtr, czterdziestka, pięćdziesiątka, bo tutaj słońce naprawdę mocno praży. Nawet jeżeli mamy chmurki, one czasami zdarzają, to nam się wydaje, a nie ma słońca, ale nawet przez chmury to promienie ultrafioletowe potrafi dojść do nas na plażę i wtedy no, możemy się spiec mocno. I co wtedy? No wtedy trzeba używać kremy z aloesem. Kremy medycyny ajurwedyjskiej są w ogrodach z przyprawami, one są bardzo liczne, te ogrody na całej wyspie. W bardzo wielu miejscach możecie wejść do ogrodu. Te wizyty są bezpłatne. Tam lekarz medycyny lub student medycyny ajurwedyjskiej, który nie jest lekarzem, który ukończył studia medyczne, ale skończył studia medycyny ajurwedyjskiej, czyli ziołolecznictwo, jest specjalistą od leczenia ziołami. I wtedy taki lekarz ajurwedyjski Wam powie, do czego służą wszystkiego rodzaju preparaty, jakieś kremy, oleje, tabletki albo specjalne preparaty, które na przykład są znakomite, krem z aloesu na oparzenia słoneczne. Także bardzo Wam polecam odwiedzić takie miejsce, zobaczyć, jak wyglądają te substancje. Można spróbować, są apteki, można zakupić, jeżeli kogoś coś zainteresuje. Są także sklepy internetowe, także można zamawiać te produkty. To taka po prostu ciekawostka no, medyczna, bo jeżeli się poparzymy, no to wówczas trzeba mieć jakieś na to lekarstwo. Bardzo wiele osób pyta się o komary na Sri Lance. No cóż, komary są. Są w Polsce, są w Europie, są w Azji. Komary tutaj są bardzo malutkie, ale no, roznoszą dengę. Nie ma malarii, tak mówi ministerstwo, że nie ma malarii i yy, nie słyszałam, nie czytałam, nie było informacji dotyczącej tej choroby, natomiast denga jest roznoszona przez komary, ale jest to choroba, która po prostu daje takie objawy grypopodobne. Natychmiast do lekarza, do szpitala i wówczas